Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj, Porozmawiajmy o sporcie. Bohaterem dzisiejszego odcinka znów jest Lukas Podolski. Moi drodzy, Lukas Podolski podpisał roczny kontrakt z Górnikiem Zabrze. Moi drodzy, chciałem Wam powiedzieć, że Górnik Zabrze to był świetny chwyt transferowy, marketingowy, a także ja jestem pod wrażeniem powitania Lukasa Podolskiego. To, że na lotnisku byłego zawodnika Bayernu Monachium witali kibice, grupa fanów zagorzałych Górnika Zabrze, także byli dziennikarze, to normalne, to jest na porządku dziennym. To akurat mnie nie zaskoczyło, ale już ta sama konferencja prasowa plus do tego Lukas Podolski został przywitany na stadionie jak król. Pewnie widzieliście w internecie, jak Lukas Podolski, wychodząc na murawę, <clears throat> zostały odpalone race dymne, także świece dymne. Cały stadion zaczął skandować imię i nazwisko Lukas Podolski, także był transparent „Witaj w domu”. Byłem pod wielkim wrażeniem. Oczywiście Lukasa Podolskiego przywitał legendarny były zawodnik Górnika Zabrze Stanisław Oślizło. Moi drodzy, no to zrobiło na mnie duże wrażenie, jeżeli chodzi o tą całą otoczkę, przywitanie. Od razu przypomniały mi się Real Madryt, szczególnie te czasy Galacticos, gdy Luis Figo podpisywał kontrakt, David Beckham, Steve McManaman, także Michael Owen, Woodgate, ci wszyscy zawodnicy, Zizou, Zidane, to wtedy właśnie, gdy podpisywali kontrakt, przyjeżdżali po konferencji, mogliśmy właśnie zobaczyć Zizou, Zidana, później następnie Cristiano Ronaldo. Ci wszyscy zawodnicy na murawie pokazywali koszulkę, trochę żonglowali, tak jak kiedyś Cristiano Ronaldo, no także legendarny już świętej pamięci Alfredo Di Stefano. Pamiętam, jak Cristiano Ronaldo wręczał koszulkę. I właśnie władze Górnika Zabrze wzięły przykład z królewskich, a także innych zespołów. Właśnie tak powinniśmy witać wielkich zawodników. Wyobraźcie sobie, że Lukasa Podolskiego na stadionie Górnika Zabrze przywitało kilka tysięcy kibiców, śpiewali. Było to wielkie wydarzenie. No został, ja bym powiedział, że został przywitany jak król, jak cesarz. No i właśnie w tym momencie, tak jak rok temu do polskiej ekstraklasy przychodził Artur Boruc jako legendarny, legenda Legii Warszawa, to tutaj Ale to już jakiś czas temu było o tym powiedziane z uwagi na ten cały COVID i obostrzenia. Tak na dobrą sprawę z punktu marketingowego Legia Warszawa ten transfer Artura Boruca w pełni nie skonsumowała. Dopiero teraz uda się to w jakiś sposób to wszystko skonsumować, ponieważ wyobraźcie sobie, kiedy jak rok temu Artur Boruc przychodził do Legii Warszawa, no to było tak, później pandemia pojawiła się znów, obostrzenia i nie można było spotkanie Legii oglądać na stadionie, tak jak i większość ekstraklasy. Ja powiem Wam szczerze, bo mieszkam w Warszawie, więc chodzę regularnie na mecze Legii na Łazienkowską 3, mam karnet. No i w zeszłym sezonie no byłem na kilku spotkaniach i chyba może raz czy dwa razy Artura Boruca widziałem na boisku, a wielu pewnie kibiców nie miało okazji właśnie Artura Boruca zobaczyć. I oczywiście wtedy, gdy Artur Boruc przychodził do Legii Warszawa, było w mediach społecznościowych, fajnie było to wszystko opakowane, że król Artur wraca, mogliśmy widzieć fajne filmiki, ale właśnie zabrakło, właśnie przez tę całą pandemię właśnie zabrakło czegoś takiego, tak jak właśnie Lukas Podolski przyjechał do Polski i został przywitany jak król, no to właśnie legendzie Legii Warszawa Arturowi Borucowi, właśnie jeżeli chodzi o Legię Warszawa, no to tego zabrakło, takiej właśnie prezentacji w stylu królewskich Realu Madryt, czy tak jak zrobił Górnik Zabrze. No i tego mi szkoda, czy tak samo jak Jakub Błaszczykowski przejmował Wisłę Kraków, wrócił do swojego domu, no to też nie było takiej prezentacji, a Górnik Zabrze pokazał, jak należy konsumować, zapowiedzieć taki transfer. To tyle, jeżeli chodzi o taki marketingowy chwyt. Powiem Wam szczerze, że nie mogę się doczekać już tego pierwszego spotkania. Już Polska Ekstraklasa niedługo startuje. Górnik Zabrze będzie grał z Pogonią Szczecin. Pogoń Szczecin, która będzie grała w europejskich pucharach, to będzie dobry początek, fajny. Ciekaw jestem, jak Lukas Podolski po przerwie zaprezentuje się i jak wypadnie na polskich boiskach. Ja powiem Wam szczerze, że jeżeli dla mnie takim wynikiem przyzwoitym, minimum dla takiego zawodnika takiej klasy, jakim jest były zawodnik FC Köln, no to jest 10-11 bramek. Jeśli Lukas Podolski strzeli tych goli mniej, będę rozczarowany, jeszcze jakby dołożył do tego 8 asyst, bym był zadowolony. Biorąc pod uwagę, że Górnik Zabrze ma teraz bardzo młodą drużynę, ale za to ma świetnego trenera, Jan Urban, legenda Górnika Zabrze. Także były trener Legii Warszawa, zdobywał mistrzowski tytuł z wojskowymi, był także trenerem Osasuny Pampeluna, więc Jan Urban słynie z tego, że stawia na młodych zawodników. Pamiętacie, gdy pierwszy raz gdy rozpoczynał swoją karierę trenerską w Polsce, będąc trenerem Legii Warszawa, potrafił właśnie postawić, nie bał się postawić na Rybusa, na Borysiuka i na wielu, wielu, wielu innych młodych zawodników. Później, jak drugi raz został trenerem Legii Warszawa, no to stawiał na Wolskiego, Furmana, także Łukasika. A wyobraźcie sobie, że ci zawodnicy wcześniej już trener Skorża, za czasów właśnie byłego trenera Lecha Poznań w Legii, no to jednak ten Furman, Łukasik mało grali, nie dostawali szansy, a za Jana Urbana zaczęli dostawać, więc najprawdopodobniej pewnie teraz Jan Urban będzie wielu takim młodym zawodnikom dawał szansę, a Lukas Podolski jako ten mistrz świata, gwiazda europejskiego futbolu będzie wzorem <clears throat> i od takiego zawodnika będą wiele mogli czerpać. Tak jak właśnie gdy Luboja grał w Legii Warszawa, to wielu tych młodych zawodników, między innymi Rybus, Żyro, czerpali od serbskiego napastnika, byłego zawodnika i Paris Saint-Germain. I jestem przekonany, że jeżeli chodzi o Górnika Zabrze, no to na pewno pewnie Lukas Podolski będzie strzelał gole z rzutów karnych, no i z rzutów wolnych, no i ten jego strzał z dystansu. No mam nadzieję, że jednak, bo podpisał kontrakt roczny, mam jednak nadzieję, że ta jego przygoda z Górnikiem Zabrze potrwa zdecydowanie dłużej, że będziemy na polskich boiskach mogli go dłużej oglądać i wielkie brawa dla Górnika Zabrze za właśnie ten cały marketing, za prezentację Lukasa w ten sposób. Powiem Wam szczerze, że no to z punktu marketingowego to jest wielki transfer już w Niemczech pisze się o tym, także w innych krajach europejskich. Ja mam nadzieję, że właśnie przyjście Lukasa Podolskiego do Górnika Zabrze, do polskiej ekstraklasy będzie takim bodźcem, że wielu zawodników właśnie klasy Lukasa będzie chciało przyjść do Ligi Polskiej. Właśnie zobaczymy, jak się odnajdzie w tej. Ja jestem zdania, że Lukas Podolski odnajdzie się w polskiej ekstraklasie, strzeli tych minimum tych 10 goli i 8 asyst zanotuje, bo wcale polska ekstraklasa, mimo tego, że jest tak krytykowana, że zajmujemy 31 miejsce, to jest taka ekstraklasa, to jest taka liga, że niektórzy zawodnicy, którzy wracali z wojaży zagranicznych, tutaj mam na myśli polskich zawodników, przyjeżdżali i jednak nie dawali rady, zderzali się po powrocie, no nie potrafili grać na wysokim poziomie. Oczywiście byli niektórzy tacy piłkarze jak Piotr Świerczewski, popularny Świl, były reprezentant Polski, który gdy wrócił do polskiej ekstraklasy, mówił, że przebiera się za piłkarza, że jest hobby player. I dawał sobie radę w tej lidze, mimo że miał 6 kilo nadwagi, jak przyznał po tej karierze, po 11 latach gry za granicą, a mimo tego, że miał nadwagę, to jednak był jednym z najlepszych zawodników w tej lidze. Tomasz Iwan dawał sobie radę, ale były przykłady jak Maciej Żurawski, który wrócił z wojaży za granicą, wtedy w Wiśle Maskanta, jednak po roku zakończył karierę. Tomek Frankowski sobie dał. Oczywiście to tu, jeżeli podaję Wam te przykłady, to nie porównuję tych wszystkich zawodników do Lukasa Podolskiego, bo nie można takich zawodników porównać z mistrzem świata. Ja to tylko tu przedstawiam Wam, jaka ta polska liga jest. Jest zawsze fizyczna, ale liga polska jest specyficzna i nieraz wielu zawodników potrafiło sobie w niej nie radzić. No i Lukas Podolski jest najbardziej utytułowanym zawodnikiem, który trafił do polskiej ekstraklasy. No oczywiście grał Luboja, Odjidja Ofoe, Kapo, pamiętacie takiego francuskiego zawodnika, który grał w barwach Korony Kielce, a kiedyś był reprezentantem Francji. Kiedyś mistrzem świata był Ulrich Borowka. Pamiętacie, podpisał kontrakt z Widzewem Łódź. Wydawało się, że to będzie wielki transfer, a niestety ten były reprezentant Niemiec częściej był widziany w knajpach łódzkich, no, miał problemy z alkoholem. No i w tej ekstraklasie się nie sprawdził. Czy też pamiętacie takiego rosyjskiego napastnika z Mistrzostw Świata w 1994 roku? Wyleciała mi nazwa, Salenko, jakoś tak, i on także okazał się transferowym niewypałem, ale jestem przekonany, że Lukas Podolski tych goli dużo strzeli. Pamiętacie, jak na moim kanale pojawił się odcinek o Wieczystej, że Franciszek Smuda został trenerem i tam między innymi Wam wspominałem o tym, że Lukas Podolski miał ofertę, że właśnie kiedyś jeden z kibiców Wisły Kraków, pan Kwiecień, a obecnie teraz właściciel Wieczystej, kusił Lukasa Podolskiego, żeby Poldi podpisał kontrakt z Wieczystą. <clears throat> Tę informację w ostatnim czasie właściciel kanału sportowego, były dziennikarz Polsatu Mateusz Borek właśnie między innymi to potwierdził, że Lukas Podolski był kuszony przez Wieczystą Kraków i bardzo dobrze, że jednak się nie zdecydował trafić do tego klubu. Lukas Podolski, to mi się podoba, spełnił obietnicę, <clears throat> obietnicę, że zakończy karierę w Górniku Zabrze. Nawet właśnie na tej konferencji czwartkowej podkreślał to <clears throat> i wytykał to tym osobom szczególnie, które nie wierzyły w to, że on tutaj zakończy tą karierę. Poczekajcie, napiję się łyka kawy.
No i mam nadzieję, że właśnie transfer Lukasa Podolskiego sprawi, że więcej takich zawodników klasy jego będzie tutaj w polskiej Ekstraklasie kończyło karierę. Powiem Wam szczerze, że mi się marzy to, aby właśnie Robert Lewandowski, który ma w tym momencie, zaraz będzie miał 33 lata w sierpniu, bo Robert Lewandowski to jest rocznik 8-8, no on ma nawet Robert Lewandowski ma w podobnym terminie urodziny co ja. No i wracając właśnie do Lewego, po tym jak właśnie już przestanie grać w lidze niemieckiej i także w ligach amerykańskich, to mi się marzy, żeby tak właśnie Robert Lewandowski w wieku 38 lat, 37, no bardziej pewnie 38, bo jak obiecał napastnik polskiej reprezentacji, że będzie grał do 40, to fajnie by było, gdyby były zawodnik Legii Warszawa wrócił do polskiej ekstraklasy. Mi by się marzyło, żeby Robert Lewandowski trafił do Legii Warszawa. Nieraz właśnie prezes Mioduski wspominał o tym, że to byłoby takie marzenie, że jak udało się Artura Boruca nakłonić do powrotu i zakończenia tej swojej kariery w Legii Warszawa w polskiej ekstraklasie, bo doskonale zdajcie sobie sprawę, że Artur Boruc miał wyższe oferty, mógł kończyć tą karierę w MLS, ale jednak stwierdził, że chciałby wrócić do Legii Warszawa, zdobyć mistrzowski tytuł, to się udało, no i osiągnąć coś w europejskich pucharach, zagrać w rozgrywkach grupowych. W pierwszym sezonie się <clears throat> to nie udało, ale może w tym drugim uda się. No i właśnie prezes Mioduski wspominał o tym, że dobrze byłoby właśnie tak zakontraktować kiedyś Roberta Lewandowskiego. Ja chciałbym, ale moim zdaniem do tego nie dojdzie. Chciałbym się mylić, bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że Robert Lewandowski, u Roberta pewnie mocno w głowie, wspomnieniach siedzi taki żal. Pamiętacie, gdy prezesem, no już nie wspomnę, znaczy pierwsza taka sytuacja, Dariusz Wdowczyk, wszyscy tą historię znacie, że Dariusz Wdowczyk zrezygnował z Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski wtedy był kontuzjowany i musiał gdzie indziej szukać szczęścia, a później była kolejna sytuacja, że Robert Lewandowski mógł w Legii Warszawa zagrać, był proponowany, na notabene właśnie trenerem wojskowych był wtedy Jan Urban, który teraz jest trenerem Górnika Zabrze i ma okazję współpracować z Podolskim, ale właśnie dyrektorem sportowym Legii Warszawa był Mirosław Trzeciak, taki legendarny napastnik Osasuny Pampeluny, był reprezentant Polski, kluczowy zawodnik kadry Janusza Wójcika. No i właśnie Mirosław Trzeciak wtedy wolał, uznał, że Arruabarrena, taki hiszpański napastnik, jest zdecydowanie lepszy od Roberta Lewandowskiego. Robertowi Lewandowskiemu proponowano, żeby grał w polskiej ekstraklasie. Robert na to się nie zdecydował, wolał iść do Lecha Poznań. I właśnie te wspomnienia, to, że jakby Legia Warszawa dwa razy na najlepszym napastniku świata nie poznała się, I te wszystkie właśnie zaszłości z przeszłości mogą spowodować, że Robert Lewandowski moim zdaniem na pewno, jeśli wróci do polskiej ekstraklasy, to nie do Legii, pewnie do Lecha Poznań. I powiem Wam szczerze, że to byłoby piękne, nawet jakby do tego Lecha Poznań wrócił. To byłoby takie spięcie klamry. Zawodnicy, znaczy kibice polskiej ekstraklasy mogliby właśnie te ostatnie lata kariery Roberta Lewandowskiego podziwiać. Rozumiem, że pewnie Robert, jeśli nie zostanie w Bayerze Monachium do końca, bo wszystko może się zdarzyć, bo coraz więcej jest doniesień, że może jednak zmieni Bayern Monachium za rok, za dwa i przejdzie do klubu z Ligi Angielskiej, może hiszpańskiej, a potem Haaland trafi do Bayernu Monachium, to wiadomo, że właśnie po tych kilku latach w grze, grając w lidze angielskiej bądź kontynuując tą swoją karierę w lidze niemieckiej, Robert Lewandowski zdecyduje się odejść, kontynuować swoją karierę te ostatnie lata w Stanach Zjednoczonych, w MLS, w klubie Davida Beckhama, w Miami. No i fajnie by było, gdyby jednak tam nie kończył kariery, tylko tak w wieku 38 lat wrócił na rok, 2 lata, no niech będzie do Lecha Poznań i kilkanaście goli strzelił. Z punktu marketingowego to byłby podobny transfer do właśnie Lukasa Podolskiego. Lukas Podolski i Robert Lewandowski to dwaj fenomenalni napastnicy i mam nadzieję, że właśnie przykład Lukasa Podolskiego, który właśnie na zakończenie kariery trafia do Górnika Zabrze, legendarny napastnik FC Köln, i że fajnie by było, że gdyby właśnie teraz Robert Lewandowski, oglądając, śledząc tą całą sytuację, by wrócił właśnie do polskiej ekstraklasy. Jestem przekonany, że pewnie Roberta Lewandowskiego, który zdecydowałby się grać w Lechu Poznań, w Legii Warszawa, to pewnie by tak również go by przywitał taki wielki tłum i dla polskiej ekstraklasy to byłby niesamowita sprawa. No i ja miałem okazję właśnie Roberta Lewandowskiego podziwiać na boiskach polskiej ekstraklasy, jak był młody, wtedy jak grał w Lechu Poznań regularnie. Do dziś pamiętam to spotkanie Legia Warszawa-Lech Poznań, w którym była taka sytuacja, że był faul i Robert Lewandowski miał tą piłkę oddać fair play. No i to Robert Lewandowski z połowy boiska tak dziubnął tą piłkę, kopnął i ta piłka o mały włos nie wpadła za kołnierz bramkarza, trafiła w poprzeczkę. Potem piłkarze Legii mieli o to pretensje, że tak uderzył, tak strzelał, bo to by miało być zachowanie fair play. Na szczęście ten gol nie padł wtedy. No, reasumując, Władze Górnika Zabrze pokazały, jak należy witać legendarnego takiego piłkarza na stadionie. No i mam także nadzieję, że w przyszłości coraz więcej takich piłkarzy jak Lukas Podolski będzie trafiać do polskiej ekstraklasy. Mam nadzieję, że Robert Lewandowski wróci do Ekstraklasy już po wojażach w ligach zagranicznych. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o dzwoneczkach, lajkach, subach. Napiszcie w komentarzach, czy według Was Robert Lewandowski wróci do polskiej Ekstraklasy za kilka lat, czy Lukas Podolski będzie dużo goli strzelał, asystował i czy sprawi, że Zabrzanie pod wodzą Jana Urbana będą rewelacją tego sezonu tej ligi. No to jest liga specyficzna. Pewnie wielu kibiców Górnika Zabrze marzy o tym. Pamiętacie takiego napastnika Angulo hiszpańskiego, który przez pewien czas był takim typowym snajperem, strzelał tych goli bardzo dużo, mimo tego właśnie wieku. To pewnie kibice Górnika Zabrze chcieliby, żeby Lukas Podolski nawiązał do tych właśnie sukcesów, znaczy, żeby miał podobne liczby jak Angulo. Dziękuję, moi drodzy, za uwagę. No ja już powiem Wam szczerze, że ja już się nie mogę doczekać pierwszego spotkania Ekstraklasy, jeszcze szczególnie tego meczu, kiedy Lukas Podolski przyjedzie na Łazienkowską 3 i będę mógł z wysokości trybun podziwiać byłego legendarnego napastnika FC Köln. Już kiedyś miałem okazję widzieć na żywo byłego napastnika Bayernu Monachium, wtedy kiedy polska reprezentacja wygrywała z reprezentacją Niemiec w 2014 roku na Stadionie Narodowym. Pamiętam, jak Lukas Podolski z ławki pojawił się na boisku i próbował wtedy pokonać Wojtka Szczęsnego. Wojciech Szczęsny wtedy nie dał się zaskoczyć, jednak Artur Boruc dał się zaskoczyć na mundialu. Tak, na mundialu dał się zaskoczyć Olivierowi Neuville'owi, a Lukasowi Podolskiemu dał się zaskoczyć na Euro 2008 w Austrii i Szwajcarii. Życzę Wam owocnego weekendu, wszystkiego dobrego, do zobaczenia wkrótce. Hej, arrivederci.